Cisza, ludzie, nagranie leci. No cześć. Cześć, witam was, ja jestem NineCATS i zapraszam was do moich nocnych bojów razem z Adim w Call of Duty Black Ops dwa. To jest mapa Drone, dobrze zauważyłem, dobra, gram M T A R-em, bo ten M T A R mi się na razie najbardziej podoba z tych pierwszych broni. M P siedem ma jakiś taki duży odrzut, że kurczę, przy dłuższym celowaniu ładuje wszędzie, tylko nie przeciwnika, więc y, dalej na razie gram M T A R-em, potem pewnie przyjdzie pora na jakieś kolejne bronie. No i jedziemy, no i jedziemy tutaj. Mm. Ta mapa jest taka najbardziej chyba futurystyczna z wszystkich, szczerze mówiąc. Ale myślę, że myślę, że małe japońskie rączki to teraz takie fabryki robią już, już w rzeczywistości, a nie... O, jest! Dobra. Położyłem ogień zaporowy i jest, jestem pierwszy na tej mapie na razie. Jedziemy dalej, dobra, szukamy. A, nie podniecajmy się na razie, okej. O, widzicie, nawet znaczki japońskie tutaj są. Patrzcie, to z tymi japońskimi e, małymi rączkami dobrze nawet wymyśliłem, że to oni takie fabryki robią. E, w ogóle właśnie teraz dopiero dzisiaj doczytałem tam, że dziś, znaczy w kampanii zobaczyłem, że Call of Duty się tam to nowe jest oparte w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, więc faktycznie to jest taka bliska nam przyszłość. No i dobra. Szukamy dalej. U, proszę. Co to za skradacz? Myśli, że jest niewidoczny zupełnie. Okej, był łatwym celem. Dobra, jedziemy. Gram sobie tutaj z Adim. To jest chyba pierwsze mecze Adiego, co on dopiero na P C. On wcześniej sobie tam po chwilę pograł na... Na, na, na... O, mam cię, nie mam cię. Yy, pograł sobie na PlayStation, teraz gra ze mną na P C. No to granat. Poczekajcie. I jeb mu. Jeszcze nikogo nie zabiłem granatem. I zginął. Pięknie. Kurwa, ja też zginąłem, ale... Ale to jest mój pierwszy kill z granatu chyba w ogóle.
We are losing this fight.
No dobra, z noża jeszcze nikogo nie zabiłem, ale to nic dziwnego jak na mnie.
Be advised.
E, dobra, idziemy.
Hostile U A V.
Cholernie mi się podobają tutaj te mapy w Black Opsie. Wszystkie w zasadzie. Niektóre są takie dosyć przydłużawe i są takie momenty, że się dosyć długo szuka przeciwnika, ale tak w sumie sobie nawet myślę, że to jest chyba dobrze, bo przez to nie jest to taka...
Hostile care package.
O! Mam cię, mam cię. Dobra. E, przez to, że te mapy są takie większe, że nie ma też takiej sieczki bezmózgiej ogłupiającej, tylko czasami trzeba trochę pochodzić, poszukać. Wylecisz na mnie? Tak.
We have pulled forward.
No dobra, nie idzie mi źle na razie. Kurwa, mogłem go trafić. No zajebie mnie teraz, już to wiem. Jasne. Chyba powinienem nożem na niego zapolować, ale nie potrafię. Dobra. Kij z nim.
Hostile U A V above.
pięć na dwa to i tak nie jest źle. E, dobra, jedziemy.
Mm, mm, że no właśnie, przed chwilą ja tu kogoś zabijałem, teraz mnie tu zabili. Dobra. Okej. Nie zrażeni niczym. Szturmuję dalej tą fabrykę. Kurwa.
Friendly U A V inbound.
Dwóch ich było i waliłem pomiędzy nimi.
We've lost the objective.
Co za ciul. Okej. No ale ten M T A R trzeba przyznać... O kurczę. Myślał, że mnie zaskoczy gagatek. Ten M T A R trzeba przyznać jest naprawdę celną bronią tutaj. Nie wiem jak tam z obrażeniami, pewnie, pewnie niektóre mają mocniejsze obrażenia, ale kurczę celności temu yy, myślę może wiele broni pozazdrościć chyba. Przynajmniej tak mi się wydaje. Mam cię. A chuja cię mam. Ja pierniczę, jakbym nie marnował takiej sytuacji, to by było naprawdę pięknie. No ale nic, to dobra. Nie ma się co wkurwiać. P D W pięćdziesiąt siedem, pierdolić. No, wyjdź. Wyjdź i zgiń. No, czekam, kolego. No to granat. To go powinno przyspieszyć. A, widzisz. Ale mnie dojechali teraz trójkę. Ja sobie zacząłem czytać, jaki to awans otrzymuję. A ci mnie tutaj dojechali.
Hostile care package inbound.
Ale dobra, ciągle jestem siedem na sześć, ciągle jestem na plusie.
Be advised, hostile U A V incoming.
Eee, z kim ty się tu strzelasz, kolego? No już z nikim. To wspinaczka. Tutaj czasami fajnie tak zajść kogoś można. Ale ni chuja, nie teraz. O, tam jest. A, dostałem chyba z kosy. Idę, idę na zemstę. Czekaj tam na mnie, skurwysynu, zaraz się tam dojadę. Okej. No bo go nie dojadę, bo się trochę pogubiłem. Okej, trudno. Innym razem. Cholera, co wychodzę stąd, to mnie ktoś upierdzieli. Ale tym razem koleś dał radę. Czy mi się wydaje, czy taki jakiś malutki ping? Nie wiem, a lag? Malutki ping. Jakby był malutki ping, to by nie było malutkiego laga. Taki malutki lag jakby czasami był, ale, ale nie na tyle. Może granat tam. Jest, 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 jest. Dobra, uff. Myślał, że jest schowany za ścianą. O, następny. Super. No może tu warto zaczekać, by było chwilę. Gdyby nie to, że tak nie mam nerwów przykampić za jakimś, jakimś zaułkiem dłużej, to pewnie wyniki byłyby lepsze. Jest bardzo... A, pierdol się. Jest tu dużo na tych mapach takich miejsc, że można sobie gdzieś tak przycupnąć. No i można nieźle, nieźle się obłupić na killach tutaj. Ale nie lubię tak grać, szczerze mówiąc. Wolę mieć gorszy wynik i... Gdzie ty tu jesteś, kolego? Wolę mieć gorszy wynik, ale sobie pobiegać, trochę aktywnie pograć. Eee, on tu gdzieś jest, ja to wiem. Dobra, o tutaj musisz być w tym budyneczku. No to dobra, popatrzcie. O jest, kurwa, co za... Mógłbym mu kosę sprzedać. A, zawsze zapominam.
O, śmiesznie w tym oknie stał, jakby je mył. Dobra. Chyba dobrze mi w miarę idzie. Ciągle to jest dosyć rzadki wyczyn u mnie. Gdzie tam jesteś, kolego? Granatów nie mam. O, jest. Dobra.
Friendly U A V inbound.
Spryciarz jeden. Akrobata. Yy, spadłem w tamtych rankingach, ale to pierdolić. Nie o to tutaj chodzi. Bo i tak pierwszy nie będę. Nie zauważyłem, że to wpadł przeciwnik. Tutaj. Okej. Szkoda, że zawsze zaczynam tutaj prawie z... A może nie zawsze z jednego miejsca, nie wiem. Nieważne. Dobra. Teraz te respawny nie są tutaj jakieś tragiczne. Czasem się... Co on tak szybko zniknął, jak kurde, jakby się teleportował z, z tego ekranu. Hmm. Jak jakiś cheater normalnie, kurczę, umknął mi. Te respawny nie są złe tutaj. Jak na razie czasami zdarza się, że tak... Nie, sorry, sorry, sorry. Że respawnuje pod, prosto pod kulę przeciwnika, ale no nie jest to jakieś takie wyjątkowo upierdliwe, żeby strasznie na to narzekać.
Hostile U A V incoming.
A wynik już widzę, że się w miarę zbliża do końca, więc pewnie niedługo będzie koniec tej rozgrywki. To tak przeważnie około sześć osiem minut trwają te team deathmatch. Eee, jeszcze tego zaliczę. Karabin szturmowy, chyba sto ofiar na nim. O, jeszcze następny. O kurwa. Trzeba było bez celowania. Dobra. Jakbym lepiej, lepiej z biodra walił, to, to by też było yy, mniej takich daremnych strzałów. Tutaj cię mam, gagatku. Ja, yeah, pojechałem go pięknie. Jeszcze jednego pojadę, jeszcze jednego pojadę. Dupa. Tak, pojechałem go. Pięknie. No i co? Tutaj jesteś, gagatku. I ale go odstrzeliłem. I na koniec. Moje ostatni, mój ostatni kill był czy nie? Chyba nie. Ale piętnaście na dwanaście, spoko. Uff. No nic, było fajnie, mi się podobało. Mi się gra podoba ciągle, już mam chyba rozegrane, myślę, że około trzech godzin teraz będzie. No i ciągle moja opinia jest bardzo pozytywna o tej grze. Wszystko jest fajnie, nawet wyniki ciutkę lepsze się powoli robią, ale tak ciutkę. Nie ma się czym podniecać, ale gra się super. Gra się super. Jak widzicie, jestem na dwunastym poziomie. Zobaczmy, co tutaj jeszcze jest. Jakieś odblokowania. Nie, to jakieś tam nagrody. Ja was już powoli żegnam. Cześć, trzymajcie się. Miłego dnia. Na razie.